Siemano maneczko, ja jestem ero trzy dwa kero i witam was w Brawl Stars. Jak widzicie, mamy opening no trochę słabszy od ostatniego i to o wiele, bo wtedy mieliśmy piętnaście Brawl Boxów i trzy Big Boxy, ale teraz próbujemy zrobić yy, tak, żeby ten... No znowu spróbujemy, żeby mi postać wydropiła. Pokazuję już wam moje szanse. No... Każdy ma szansę na ten, takie same, na wszystko, tylko nie na legendę, więc okej. Otwieramy skrzynki. Okej. Teraz zrobimy pięć skrzynek i no to okej. Może otworzymy wszystkie Brawl Boxy na początek. O pięć gemów. Na razie jest dobrze. Trzy gemy. Okej, mamy trzydzieści jeden. Najlepiej jakbym zdążył w tym odcinku jeszcze dwanaście gemów, jakby mi wydropiło i kolejne osiem, to byśmy otworzyli mega boxa za czterdzieści dziewięć gemów. Okej, to może zagramy sobie o zbiór klejnotów, bo jest nowy, okej. Mapka taka. To hmm. Może zagra, zagra, nie, to może. I piszcie w ogóle w komentarzach, jakie chcecie odcinki, może z Otwórz i graj, a może coś innego. Może nie wiem, chcecie jakiegoś live'ika z Brawl Stars czy coś. Piszcie wszystko w komentarzach, posłucham się was. Widzowie zawsze mają rację. Jak to się mówi. Znaczy to się mówi, że klienci mają, ale widzowie też. Mamy pięć gemów. Oni mają zero. Tylko zero. Ty, o nie, on chce mnie przyciągnąć i to mu dobrze wyszło i zabił mnie. Ten Colt sobie powinien poradzić, ponieważ no widać po jego skillu, że jest dobry. No jednak mają te trzy gemy. No widzę, że Daryl sobie radzi z Coltem. Ja teraz się im wbijam. Teraz wystarczy, że na miśka uzbiera i rzucę dla tej Penny. O, ten Daryl ją porobi. I teraz niech ucieka. Nie, trzeba teraz iść szybko zbierać te sześć gemów. Ten Daryl też idzie.
Okej, on tu jest. Teraz rzucać tylko ten i niszczyć. Jest, mamy to. Nie, serio. Zabili go. Nie, nie. Ale że to zwali. Ten kolciarz robi nam grę. Wierzę, ulta ma. O, internet. O, Darek, robisz. Dobrze, Darek. Co nie? Oni zabili tego Daryla? Tak. On zabił tego Daryla. Nie, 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 nie. Daryl! Nie, przegraliśmy. Spróbujemy jeszcze. Aj. A tam chyba trzy gemy akurat leżały. Spróbuję zagrać jeszcze jedną grę, zobaczymy, czy się uda. I nie otwieramy Big Boxa, bo jednak nie wyszło. Może teraz zagramy. Hmm. Czym by tu zagrać? Może Coltem. No w ogóle brakuje mi tylko jednego skina do Colta, którego chcę kupić, ale mi się wydaje, że się nie opłaca. No więc okej, lecimy z koksem. O nie, lagi, lagi, totalne. Mm. Ha, gościu się pod pandę podszywa, czyli... Yy, yy, no, kto nie wie, kto to panda, to jest jeden z najlepszych graczy w Brawl Stars, chociaż nie z takich najlepszych, bo nie wiem, jaki jest jego rekord pucharków, no ale największy to jest pięćdziesiąt tysięcy rekord. Nie gościu ma, tylko tyle miał, nie? Ale <laughs> to jest już dziwne, że on tyle pucharków, ile on musiał grać dziennie z dziesięć godzin. No ale wiadomo, dorosła osoba to była na pewno. Bo młode osoby, które są to aż takie dobre w Brawl Stars, no to nie znam takich. No znaczy taką jedną znam, taki Ero trzy dwa kero, taki no dobry jest, nie? Jak na swój wiek jest dobry. Okej, dobra. Pozdro. Pozdro. Ile tam tego leży? Ile tu tego leży?
Ale laksy. Lagi serwera. Pozdro. Nie wiem kiedy wy... Yy, Okej. Okay. Miałam wam właśnie powiedzieć na odcinku, że yy, szybko się nie, pi- nie pojawi odcinek z tego yy, z, na komputerze z jakiejś gry fajnej, ponieważ jak to? Yy, ponieważ yy, nie łapie mi mikrofonu po prostu. Okej, więc otwieramy Big Boxa i gemy. Nie. Tutaj musi być jakaś postać gemy. Nie. Ja chcę gemy. Gemy. Jezu, ile tego jest? I oby. Nie. Okej. I bez gemów. No okej, okej. Więc kończymy ten odcinek. Lajkujcie, subskrybujcie, no i pa.